Myślę, że turniej możemy zaliczyć jak najbardziej do udanych. Pierwsze dwa mecze wygrane dosyć pewnie. No szkoda ostatniego meczu, przeszliśmy trochę obok, no ale najważniejsze, że awansowaliśmy. Znaczy no pierwszy mecz no, z drużyną z Gliwic wygraliśmy pewnie 3-0, poukładane z tyłu. Mecz z Mikołowem, ciężka drużyna, grają dość fizycznie, ale tak wygraliśmy 2-0, no i tak jak mówiłem, mecz 7-2 przegrany, przeszliśmy po prostu obok niego i nie ma co już o nim mówić. No myślę, że już byliśmy trochę za bardzo pewni siebie i przeszliśmy po prostu obok tego meczu, no co tutaj dużo mówić, trzeba zapomnieć i przygotowywać się do mistrzostw.
Po dwóch meczach jestem z chłopaków bardzo zadowolony, ale ten ostatni mecz z rekordem, cały zarys turnieju, gdzie znaczy bardzo fajnie prezentowaliśmy się, niestety zamazał. I porażka w tak wysokich rozmiarach, no mnie jako trenera na pewno bardzo zdenerwowała. Chociaż też myślę, że to miało to na znaczeniu, że już awansowali chłopacy po dwóch meczach i też nastąpiło takie troszeczkę rozprężenie w szeregach drużyny i stąd takie proste błędy, brak walki, ale musimy z tego wyciągnąć wnioski i mam nadzieję, że na mistrzostwach w Tychach już takie porażki się nam nie zdarzą. No, tak jak powiedziałem, może zdyscyplinowana, może ja się z tym nie zgodzę, bardziej może młodzieńcza fantazja niż brak zdyscyplinowania, ponieważ jak zagrałem dwa ładne mecze, ktoś ich pochwali, to niestety w trzecim już to, co pokazali właśnie w meczu z Bielskiem, że bardzo porażka praktycznie w stylu koszmarnym.